No i dobra, witamy się bardzo serdecznie z pokładu Skody Octavii pierwszej generacji, starego trupa.
Witamy.
<laughs> I co będziemy dzisiaj robić?
Będziemy robić podsufitkę.
Już pokazujemy. Pokazujemy, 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 to pokazujemy. Czyli wizję poprzedniego właściciela.
Tak ją zastaliśmy na zszywki.
Tak, i to wszystko sobie tutaj tak o, tak sobie zwisa. I ogólnie rzecz biorąc, to już jest drugie auto, które mamy z taką podsufitką, więc uznaliśmy, że skoro...
Poprzednie było na pineski.
A, no tak, na pineski było, ale takie...
Teraz jest na zszywki, także
Tak, więc idziemy w którąś stronę.
wyobraźnia pracuje.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Także co, bierzemy sobie zestawik, który nabyliśmy.
Właśnie to dziwi, bo zestaw naprawczy, o, latający zestaw naprawczy, koszt aż 28 zł.
O! No otwieraj. Tak. I tak to się prezentuje. Są różne kolory tych nakładek. Też są pineski, o dziwo. Paty centymetr nawet jest. Wysypiemy. Jestem bardzo ciekawy, co tam jest.
Wysypiemy sobie do pudełka.
Wzięliśmy dwa takie, tutaj się mokre. Wzięliśmy dwa na wszelki wypadek.
O, patrz, jaki fajny. Przyda się. I po.
No ja myślę, że tutaj do czegoś to się przyda. No.
No, do przykręcania, bo masz śrubki, zobacz.
Aha.
Także
To a po co to jest? Tak na teraz, na chwilę, tak pewnie, żeby przyłapać. A to, no dobra, czyli ja rozumiem, że to leci tu i do tego śrubka, czyli no będziemy chcieli przykryć wszystkie te oto, tak, te zszywki, tak.
to leci do środka. Zszywki. <laughs>
A później leci to na to, tak? I powinno się tu wczepić. No tak w miarę sensownie, w miarę chyba prosto.
Ja myślę, że tak, leci to, leci śrubka. Poczekaj, bo spada. Czyli tak, leci to, w to leci śrubka, na to leci przykrycie, tak?
Tak, no nawet ma to sens. No tak.
I masz zasłonięte.
A pineska ewentualnie do przytrzymania, bo jakbyśmy mieli, nie było tych zszywek, to przecież ona by opadała, więc faktycznie te pineski bardzo się tu przydają. Pineski czy szpilki, co to jest?
Co wiem? To są pineski.
No, a centymetr, żeby w miarę to równo zrobić, nie? Żeby sobie poodmierzać, bo on tutaj też nastrzelał tak tego po prostu na hura, dlatego zamówiliśmy aż dwa opakowania.
Na chybił trafił, także można to zrobić sobie naprawdę elegancko w równych odstępach, centymetr bajerancki.
Tak.
<laughs> Taka miniaturka.
No co, próbujemy?
No jasne, że próbujemy.
No dobra, no to dawaj od razu na...
Czyli tu, gdzie są zszywki.
Lecimy od razu. Czekaj, może ja sobie przejdę na tył. Połóżmy sobie to może, czekaj.
Dobra.
Bierzemy sobie. O, pyk, kładź na ten. Ja sobie skoczę na tył, zrobimy sobie cięcie, bo ciężko mi cię wykadrować. Dobra, jesteśmy z powrotem.
Jak sobie najpierw próbuję jak, żebym nie odwaliła babola. A, dobra, już wiem jak.
Będzie dobrze.
No dobra, no to trochę.
W miarę odchodzi, w razie czego później?
Czy wychodzi?
Odpina się? Tak. Bez problemu, czy nie?
Tak.
Tak, bez problemu.
Bez problemu się odpina. Czyli idzie to w tą stronę, w tą. Śrubka idealnie pasuje.
Na pewno tak? Zastanów się.
Na pewno tak. No zobacz, potem wchodzi tu. Czyli na pewno w tą stronę, a nie odwrotnie.
Dobrze. No dobra, no to dawaj. Dawaj, przy którejś tej. Daj mi ją tu bliżej, co? Przy kadrze. Tam jest styropian jakby, coś takiego. Zasłaniasz mnie akurat tym.
Elegancko.
A to i ładnie dochodzi. Żebyś mi się w dach nie przebiła. <laughs> Później też będzie padał. Ty, już, bo przecież już kręcisz w kółko, zobacz. Mordka.
Czego narzekasz? Chciałam przykręcić dobrze. I to dam. No powiem ci, że...
Zobaczcie, jaka tandeta. Zobaczcie, zobaczcie, jak tutaj za mocno poprzykręcane, pofalowane jest.
Oż ty! Nie no, lepsze są te twoje zszywki.
Nie no. No chyba całkiem fajnie, nie?
Fajnie.
Fajniej chyba niż to, co było i na pewno bardziej profesjonalnie niż zszywki.
Słuchaj, no porównaj sobie tu, a porównaj sobie tu.
Dobra, robimy zamianę, teraz ja spróbuję.
No dobra, chociaż myślałam, że bardziej się pobawię niż wkręcę jednej śrubki.
No zaraz będziemy się bawić. <laughs> Dobra, dawaj, lecisz.
Mogę jeszcze jedną?
No dawaj, że wszystkie trzeba będzie. Tylko nie kręć w opór, mordka, żeby naprawdę przez ten dach nie przebić. <laughs> Elegancko. I fajnie, patrz, przykrywa tą zszywkę. Już, już.
Tak.
Bardziej nie dojdzie. Ciekawe, co tam jest za materiał. W sensie jakiś styropian, czy...
Ale fajnie, naprawdę.
Patrzcie, czy to bardziej elegancko wygląda? Wydaje mi się, że
No porównaj sobie.
z której perspektywy bym na to nie spojrzał, no to chyba dużo bardziej elegancko. No szkoda, że to nie jest, jak on to wbijał, te zszywki, tak, no chociaż w jakichś odstępach, nie?
Równo zrobione, nie? Bo jest...
Jakiś barbarzyńca to musiał być, tak.
Popatrz tu z tej strony, zobacz, tu jest czym, dobra, mam zszywacz, to sobie podziałam.
<laughs> Pan nawet nie pochował pod uszczelkę, nie? No ale, no,
I fajne w tym zestawie jest to, że naprawdę jest ten śrubokręcik, także już nie musisz sobie biegać, szukać krzyżaka odpowiedniego rozmiaru, tylko i wchodzi leciutko.
nic, wszystko masz na dobrą sprawę.
I pyk, i zobacz.
No, luks.
No kurczę.
Naprawdę mi się podoba.
Powymierzać sobie idealnie odstęp, nawet nie trzeba wtedy naciupać tak jak tych zszywek.
Tak. Tak, no tutaj to nakichał jak... Ale no tak, będziemy się bawić. Idziemy tu próbować. A pa tutaj gwóźdź jest, nie? Albo gwóźdź, albo jakaś taka pineska <laughs> grubsza.
Pineska. No. No dobra, chcesz spróbować?
Pa tutaj też, nie? No nie, no perfekcja, nie? Kto to robi? Tak, chcę spróbować.
Teraz majster próbuje, nie mógł się doczekać.
Tak. No, bez przesady, ale tak.
Łapką zasłaniasz. Słuchaj, nie kręć tak mocno, bo się przebijesz przez dach. Już, już.
Upierdliwa. No, tak.
No tak, już.
Fajne, fajne i
Fajne i szybko się to robi. Nie jest jakieś skomplikowane, pracochłonne.
bardzo.
Najbardziej pracochłonne.
Śrubokręcik mógłby być odrobinkę większy.
Nie, śrubokręcik jest idealny.
To
Najbardziej kłopotliwy jest idealny.
mógłby być większy, końcu. Czyli mógłby być większy, nie?
Dasz mi dokończyć?
Tak.
Dobrze. Najbardziej kłopotliwe mogłoby być wymierzenie, gdzie to, chociaż te szpilki wtedy się przydają chyba idealnie, nie?
Tak. I tutaj się przydaje kobieta, bo kobieta bardzo lubi takie precyzyjne tematy. Zaraz sobie wyjmiemy ten centymetr, zobaczymy jak on tutaj wygląda, jeżeli chodzi o jego użyteczność. No dobra sprawę to można było tak właśnie poprzyczepiać te kołnierzyki i na koniec to później tylko powpinać i luks. No szkoda, że barbarzyńca się do tego dorwał wcześniej.
Słuchaj, teraz to ty działasz jak barbarzyńca, miałeś spróbować sobie tylko jedną z dwie, resztę ja, a ty widzę, się tu rozkręcasz i ci się spodobało.
Nie no. Nie, fajne, fajne. Wydaje mi się, że to jest świetny, świetny produkt. Kurczę, naprawdę świetny.
I co, gdzie jest dostępny taki zestaw naprawczy?
No Allegro, nie, no oczywiście.
Allegro.
No 28 zł, szanowni Państwo.
I co,
I jakoś tam się nie, czekaj, tak za bardzo nie patrzyłem, jeżeli chodzi o to, czy to jest najtańszy zestaw, także są różne kolory tych kapturków. Ja podejrzewam, że jak dobrze poszukacie, to inne kształty też się znajdą. No czy to nie jest bardziej profesjonalna naprawa jak zszywacz i zszywki?
Na pewno ładniej wygląda, tym bardziej jak tak jak tutaj się akurat tak trafiło, że te kapturki są idealnie dopasowane do podsufitki, do koloru podsufitki, nie?
No na 100%. Tak, <laughs> tak, tak.
Przypadkiem zupełnie. Podejrzewam, że nawet nie sprawdzałeś, nie szukałeś.
Nie, w ogóle nawet nie wiedziałem, jaką mam podsufitkę.
I co, i w Allegro wystarczy wpisać hasło zestaw naprawczy do podsufitki, czy jakoś tak?
Jakoś tak, no tak, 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 tak. Na pewno znajdziecie.
I ten drugi też jest w takim kolorze? Też.
Tak mi się wydaje. Tak, bo dwa zestawy takie same zamawiałem, więc no.
No dobra. Wystarczy sobie posiedzieć, pogadać w aucie i moment wszystko zrobione, nie?
Dłubać sobie, no fajna sprawa. I myślę, że ten jeden zestaw tak mało będzie, nie?
No dobra.
Tak te dwa to będzie optymalnie. To chyba 50 sztuk jest, dobrze kojarzę, czy nie?
Ty, no 50 sztuk na taką podsufitkę to wydaje mi się, że świata Polska. Jest 50?
Kurczę, nie ma, właśnie nie ma napisane. O, zaraz sobie zobaczymy. Zrobimy sobie cięcie na koniec, jak coś.
Nie ma chyba 50.
Tak, może nie być. Zrobimy sobie cięcie i zobaczymy, jak to wyszło tak finalnie. Przynajmniej na tych na środku, bo na tych bocznych jeszcze trzeba będzie chyba ponaciągać, tak tutaj o, poukrywać to w uszczelkę. Jakaś rakla by się przydała. Gdzieś tam mamy.
No dobra, czyli przykręcamy, pokażemy, jak to wygląda finalnie.
Tak, już będzie. Mhm.
I jo. Czyli do zobaczenia za momencik.
Do zobaczonka, tak.
Mamy. Powiedz może, ile czasu nam zabrało zrobienie tej...
Lecimy, czyli teraz wraca, dobra. Jakieś 20 minut. Wszystko.
No.
Fajnie. I centymetr też lub, no to ten centymetr, no nie uciąga się nic. Centymetr jak centymetr. 1,50 m tutaj ma. 1,50 m. No i w zupełności wystarczy, żeby sobie to wszystko podmierzać fajnie.
Robota szybka.
Bardzo.
I nawet tak sobie rozmawialiśmy w trakcie, że gdyby faktycznie nie dorwał się do tego jakiś rzeźnik, który nawbijał strzywek i gdyby to było wymierzone tak fajnie w równych odstępach, to wyglądałoby to jak normalna podsufitka, tak.
Tak, no widzicie, nie? No jak. O Boże, jak to... No, oho. A to wygląda strasznie. <laughs> Ogólnie rzecz biorąc, przez obraz, no widzicie, nie? Nic nie jest równo.
No na trzy, no jest na trzy, bo to tak jak mówię, ktoś z zszywaczem wsiadł i tu, tu, tu odstaje, tu, tu, tu nawszywane.
<laughs> Tragicznie, nie? Tak.
A co
Brak. Podaj mi telefon, jak możesz, to sprawdzimy, ile sztuk jest.
więcej, doszliśmy też sobie do wniosku, że to niekoniecznie tylko do podsufitki, bo na przykład jak ktoś ma jakieś krzesła tapicerowane albo nie wiem, jakieś pufki, tego typu rzeczy i gdzieś tam coś odstaje, to można sobie dobrać fajnie kolor tego kapturka i samemu coś naprawić, prawda?
Tak, dokładnie.
Także,
I zestaw ten zawiera 70 elementów, także 70 sztuk jest w zestawie.
ale 70 sztuk wszystkiego to.
Nie, nie, 70 sztuk każdej sztuki.
Tak?
Tak, także jest tego dużo więcej niż nam się wydaje, nie? Tak nie widać było, ale tak.
Nie wygląda.
Ale jest 70 sztuk tych kapturków, tego 70 sztuk szarych nitów, 70 kolorowych pinesek, jeden śrubokręt, 1 cm. I zobaczymy sobie tutaj, jak to może wyglądać u innych, jak to producent, sprzedawca pokazuje. No to to jest o niebo lepiej, nie? Wszystko jest ładnie, fajnie wytłumaczone. Najpierw pineska, pyk. No widzicie, no jest elegancko. Nie to tutaj. <laughs>
Nie no, my robiliśmy to w ten sposób, że to już było po prostu i chcieliśmy to przykryć I wyszło jak wyszło i tak wyszło niebo lepiej niż zszywki, ale można by było to zrobić naprawdę elegancko. Wymierzyć sobie i zrobić piękną podsufitkę, która wyglądałaby, jakby wyjechała prosto z salonu.
Można.
Nikt by się pewnie nawet nie domyślił, że ona była tak zrobiona, nie?
Tak, także jeżeli masz odrobinkę rozumu, odrobinkę jakiegoś taktu, jakiejś wizualnej duszy, artysty, to zrobisz sobie przepiękną podsufitkę z twojej, która opada. No tutaj jak widać, nie? To zostawiliśmy, bo tutaj jeszcze coś odkleja się ogólnie cały ten styropian, tam trzeba będzie go podkleić, powkładać. To trochę takie do zabawy, nie?
Ale wchodzi wszędzie, niezależnie od kąta, to było gdzieś, także...
Tak, i tutaj, no nawet tu, no warto, nie? 28 zł, ludzie kochani, no nie ma co oczekiwać cudów, a to jest rewelacja.
A często zdarza się, że w starszych pojazdach ta podsufitka, ja sama kiedyś jechałam Golfem dwójką <laughs> i w trakcie jazdy podsufitka zasłona.
No, no, a
Także można sobie naprawdę coś fajnego zrobić i naprawić niewielkim kosztem.
żadnym w zasadzie. A mieliśmy wcześniej Golfa czwórkę, to samo, też odpadała podsufitka, też się to odklejało, tam właśnie było jakoś tak to zrobione też na pineski. Chociaż tam też takie pineski były dekoracyjne i jeszcze jakoś tam to wyglądało, ale to jest o niebo, niebo ładniejsze. Tylko trzeba się przyłożyć, przymierzyć.
Tak, nie na zasadzie pyk, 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 a potem patrzeć, kurczę, jak to wygląda, jakby muchy nasrykały na podsufitkę.
No, a tak, no to wygląda koszmarnie, naprawdę to w oczach, w oczach telefonu to wygląda tragicznie, nie?
Dobrze, ale nie pokazuj wersji, wiesz, jak to wygląda, tylko jak to wygląda, wiesz, o co chodzi, nie?
Tak, ładnie wymierzcie, nie? I będzie dobrze.
<laughs>
Nie bierzcie tego jako przykład <laughs> idealnej roboty, ale świetnie, intuicyjne, bardzo proste.
Ale z drugiej strony też dobry przykład tego, że dobra przestroga, że to nie na zasadzie, że po prostu strzelam byle gdzie, bo wtedy nawet pomimo szczerych chęci nie będzie to wyglądało fajnie.
Strzelam byle gdzie, tak, znaczy montuję byle gdzie. Nie będzie wyglądało profesjonalnie.
Fajnie poodmierzać.
Wystarczyłoby linię, żeby to chociaż było równo w jednej linii i takie linie co parę centymetrów to w zupełności by wystarczyło i już byłoby ok.
No.
Ale nie tak, że każda z innej parafii, każda w inną stronę patrzy. O. Ale dobrze jest. Ogólnie bardzo polecamy.
Bardzo polecamy.
Tyle od nas na ten moment i co? I do zobaczonka niebawem.
Hej.
Hejka.